Canal Grande z Palazzo dei Camerlenghi, namalowany przez Michele Marieschiego, to piękny, wypełniony słońcem portret Wenecji. Artysta przedstawił Canal Grande, główną arterię komunikacyjną miasta. Jego nabrzeża są wypełnione pałacami. Wśród nich widoczny skrajnie po lewej Palazzo dei Camerlenghi wraz z przylegającym do niego placem zapełnionym ludźmi. Na wodzie unoszą się gondole i łodzie transportujące towary. Pod błękitnym, niemal bezchmurnym niebem toczy się codzienne życie Wenecji. Tego typu widoki, czyli weduty, były chętnie nabywane przez europejskich arystokratów, którzy w XVIII wieku podróżowali do Włoch. Co ciekawe, Marieschi uczył się swojego zawodu prawdopodobnie u innego weneckiego malarza, Giovanniego Antonia Canala, wuja Bernarda Bellotta, artysty tak istotnego dla zamku, autora sławnej serii widoków Warszawy. Szczególną cechą zakupionego do zbiorów zamku dzieła jest to, że z niewiadomych powodów nie zostało ukończone i to właśnie w partii przedstawiającej Palazzo dei Camerlenghi. Paradoksalnie jest to jednak zaleta, ponieważ dzięki temu możemy lepiej zrozumieć, w jaki sposób artysta tworzył swoje dzieła.